Hej, witajcie na kanale Zmienny jak Lego. Dzisiaj po długiej nieobecności zapraszam Was na oglądanie filmu z otwierania paczki. Jest to paczka z Vinted, a ten film nazwę Shopping siedem. Ponieważ nie miałem pomysłu, co mógłbym nagrać takim powrotem, a nie chciałem zaczynać z jakiejś poważniejszej sprawy, więc po prostu przyszła mi paczka z Vinted, którą zamówiłem sobie z jakiś tydzień temu i sobie ją otworzę razem z Wami, żeby sprawdzić, czy na pewno znajduje się to tutaj, co zama- zamawiałem, a nie na przykład jakieś ziemniaki, bo to też możliwe. Eee, a więc tak, tu już radzę sobie z tym kartonem. Okej. Sprawdzę jeszcze, czy tu jakiejś tej kartki nie ma. Nie ma, dobra. No i po prostu będę wyciągał, bo jest tu sporo rzeczy. A nie, dobra, to jest jeden, jeden woreczek strunowy. Raczej nie sądzę, żeby ktokolwiek się domyślił, co tu jest. Ja bym się nie domyślił, tak tylko powiem. Zastanawiam się, czy to jest jeszcze... A nie, dobra. Idzie. Okej. Okej. A więc tak. Są tutaj mini budowle z kalendarza adwentowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego LEGO Marvel. Tak, zapłaciłem za to jakieś piętnaście złotych, czyli cenę zwyczajnego magazynu. Yy, dobra, ja sobie to otworzę i wam pokażę. Okej, wszystkie mini budowle wyjąłem sobie z woreczków i muszę powiedzieć szczerze, że tą część filmu będę zupełnie improwizował, ponieważ ja nie wiem, czy te, czy te mini budowle są jakieś niepełne, ale ja zupełnie nie mam pojęcia, co to ma być. Nie mam, nie mam pojęcia. Jakby to to rozumiem. Będę tak sobie pokazywał. To jest chyba z tej zbrojowni Ironmana. Mamy tutaj takiego jakiegoś mini mecha yy, święt, świątecznego, który mi się rozwala w rękach. Yy, mam jeszcze jakąś, to jest ten taka lądowisko chyba. Do tego jest taki stateczek. Bardzo fajnie. Taką jakby skarpetkę, która jeździ, taki robocik. Tu są takie prezenty różne. To nie mam pojęcia, co to jest. Yy, jeszcze to zostało i już chcę przejść do takich ciekawszych rzeczy, które już wiem, co to jest i mi się podobają. To pierwsza rzecz, choinka. To chyba każdy wie, co to jest choinka. To raczej logiczne. Taka ozdoba świąteczna również. Yy, zapomniałem jeszcze o grillu, który mi się tutaj schował.
Dostałem jakieś drzwiczki, nie wiem, czy to tu powinno być w ogóle, ale to nieważne. To jest taka wieża. To jest wieża Avengersów, no to raczej wiadomo. Ale bardzo mi się podoba ta mini budowla, jest taka słodziutka, trochę mi się tu o, przyczepiła, ale fajnie to wygląda. Druga najlepsza <laughs> rzecz stąd to jest ten taki mini bałwan Iron Man. Ta tutaj część maski Ironmana zupełnie bez nadruków, tylko biała, jest naprawdę bardzo fajna. Mam tu jeszcze jakieś dwie dodatkowe części, jest tu burger i coś. No i możemy przejść do najważniejszej części tego filmu, yy, czyli tego. To jest tylko dlatego kupiłem ten zestaw mini, yy, mini budowli, ponieważ dostałem razem z tym wszystkie kamienie nieskończoności. I naprawdę się bardzo tym jaram, bo nie sądziłem, że dostanę wszystkie, już raczej liczyłem na jakieś takie pojedyncze. Ale naprawdę mam tu wszystkie sześć kamieni i to razy trzy, więc fajna sprawa. Yy, no. Nie pamiętam, jak się kończyło filmów, więc powiem dziękuję za oglądanie, do następnego i cześć.